No halo, halo, dzień dobry, z tej strony Puma. Dzisiaj mam dla was Q&A, które miałem już nagrać w sobotę, ale w sobotę jednak nie było, bo byłem po prostu przemęczony całym tygodniem. No, szkoła i te sprawy. <laughs> Przepraszam was bardzo, że nie było w ogóle w cały weekend filmów, nic. Naprawdę byłem bardzo przemęczony i musiałem, no, odpocząć. <laughs> No ale dobra, powinno się to w poniedziałek pojawić ten film, kiedy to nagrywam. No i dobra, zaczynamy, myślę. Tutaj mam dla was, są wszystkie wasze pytania, które napisaliście i tak, zaczynamy. <laughs> No i tak, jaką markę samochodu lubisz? Lubię Audi. Audi mi się podoba. Czy jakie auto kupisz w przyszłości? Chciałbym kupić Audi A8 z 2014, tak za 6 lat, jak będę mieć 18. <laughs> Myślę, że tu pojawi się jakieś zdjęcie, jak to Audi wygląda. Czy masz dziewczynę? I tak i nie. <laughs> Jakiej muzyki słuchasz? Wiesz co, słucham takich jakby soundtracków z gier. No i też lubię czasami jakiegoś rapu posłuchać. No i też takiej... No nie wiem, no po prostu lubię soundtracki słuchać, sobie też lubię czasami rap posłuchać. Tu widzę, że są odpowiedzi. A, jeszcze coś więcej. Co robisz w wolnym czasie? No wiesz co, nagrywam dla was czasami filmy. Też coś posiedzę sobie, pogram. No i dobra, szóste pytanie. Czy posiadasz motorynkę albo crossa? Niestety nie posiadam, ale chcę wyrobić prawo jazdy na motorynkę i kupić motorynkę, nie wiem, tak za 2 lata, jeśli mi się to będzie podobać i w ogóle to zrobię. Jakie masz zwierzęta? No, mam świnkę morską i 2 koty. Miałem jeszcze psa, ale mi 2 tygodnie temu zdechł niestety. A szkoda, bo no, fajny to był piesek. Dobra, lecimy do następnego zestawienia pytań. Jak masz na imię? Nazywam się Wiktor. Czy będzie seria z kartą? Tak, będzie seria z kartą, myślę. Czy zrobisz piosenkę? Też nie wiem. Czy jestem fajny? Tak, jesteś fajny. Czy trzeba ten kanał subować i łapkować filmy? Tak, trzeba. <laughs> Jaki jest dla ciebie najlepszy traktor? Wiesz co, nie wiem do końca, ale podobają mi się Fendt Vario. Ten, co mam na tym save'ie z farminga. No i dobra, następne pytanie. Jaki jest dla ciebie najlepszy kombajn? Podoba mi się John Deere. Też ten, co mam na tym save z farminga, co nagrywałem. No i myślę, że też pojawi się z jego jakieś tam zdjęcie w montażu. No i dobra, czy będzie jakaś gra, którą będziesz grał z widzami? Myślę, że na pewno. Może jakiś ETS, coś takiego. Liceum czy technikum? Technikum bardziej bym wziął. Ile miałem dziewczyn?
Jedną, dwie. <laughs> Czy mam dziewczynę, to już mówiłem. Czy będzie przedłużony live? Myślę, że tak. Dobra, następne pytania. O panie, ile tego jest? Czy nagrasz kiedyś GTA 5? Myślę, że tak. Jak mam na imię, to już mówiłem. Jaki masz samochód w realu? Panie, ja nie mam samochodu, przecież mam dopiero 12 lat. Jakie gry grałeś? Teraz aktualnie gram w CS-a. Farminga też sobie coś tam pogram. No i czasami sobie w Need for Speed jakieś zagram. No i dobra. Masz jakieś zwierzątko? To już mówiłem. Jakiego województwa jestem? Śląskie. Czy pokażesz kiedyś twarz na przykład 2000 subskrypcji? No myślę, że tak. Myślę, że pokażę. Co cię skłoniło do założenia kanału? Skłoniło mnie, bo zawsze chciałem nagrywać filmy na YouTube'a. Podobało mi się to bardzo. No i tak naprawdę założyłem ten kanał, bo już mówiłem, że mi się po prostu podobało nagrywanie filmów na YouTube'a. No i dobra, następne pytanie. Czy założysz kiedyś ten Discord dla widzów? Myślę, że tak. <laughs> Jaka jest twoja ulubiona gra? Trudno powiedzieć, bo mam dużo tych gier. Co robisz poza szkołą? Na przykład w wolnym czasie. Już mówiłem, że gram albo montuję dla was filmy lub coś innego też zrobię. Mniej więcej tak realnie patrzeć, ile subskrypcji chciałbym zdobyć. No tak na pewno 1000 bym chciał, 1500 zdobyć. Kim chciałbym zostać w przyszłości? Powiem ci, że ostatnio mnie jakoś kręci, żeby otworzyć taką kawiarenkę. Taką z takimi koktajlami firmowymi, bo lubię robić takie koktajle. No i dobra. Następne pytanie. Jaką markę samochodów lubisz albo chcesz posiadać w przyszłości? I model jeszcze. <laughs> No, już mówiłem Audi A7, a czy A8, przepraszam. Dobra, czy masz dziewczynę, to już mówiłem. Czy masz czasami tak, że nie chce się nagrywać, a musisz? Tak mam i nawet często tak mam niestety. No ale co poradzisz? Czy jesteś dumny z ilości widzów na kanale? Tak, jasne, że jestem. Dobra, następny. Czy kiedyś nagrasz chociaż jeden odcinek z gry Block Strike? Nie. Do ilu chciałbyś dobić suby? Już mówiłem. Czy badasz za Brawl Stars? Nienawidzę. Ile ważysz? 50 chyba 5, może 60 kilo coś ważę? Wiem, gruby jestem. <laughs> Od ilu grasz w gry? Tego nie rozumiem do końca pytania, ale jeśli chodzi od ilu lat, czyli na przykład 18, to tak gram od 18, typu The Last of Us. A, wiem właśnie. Moją ulubioną grą to jest The Last of Us. Tutaj było gdzieś to pytanie. The Last of Us, taka gierka na PS4, polecam serdecznie, jak ktoś ma. Od ilu grasz gry, to już mówiłem. Skąd wzięła się chęć do nagrywania i robienia transmisji na żywo? Tak jak już powiedziałem wcześniej, podoba mi się to bardzo. Lubię też właśnie rozmawiać z ludźmi i się cieszę, że taką ilość widzów mi się udało osiągnąć. Jakie danie lubisz najbardziej? A jak mi nie przypadasz? Lubię pizzę, a nienawidzę... No nie wiem.
Będziesz nagrywał gry mobilne, kiedy MC? Nie będę raczej nagrywał gier mobilnych, ale MC też nie wiem do końca. No i dobra, to tyle. To tyle z wszystkich pytań. Myślę, że wam się spodobało. I co? Zobaczymy, jakie będą odpowiedzi pod filmem. No i co, ja mam do was tyle. Cieszę się, że mi zadaliście tyle pytań fajnych, bo cieszę się, znaczy po prostu się cieszę, że fajnie jest tak poczytać i odpowiedzieć na takie pytania. No i dobra. Ja się z wami żegnam. Widzimy się w następnym filmie. Więc co? Cześć!